Jako chrześniak żołnierza wyklętego świętej pamięci Jerzego Wacyka, pseudonim Słoneczko, który dziewięć lat siedział w więzieniu po wojnie za udział w walkach o niepodległość, serdecznie zapraszam w imieniu całego środowiska na Marsz Żołnierzy Niezłomnych, Żołnierzy Wyklętych, który pierwszego marca tego roku będzie miał miejsce we Wrocławiu. Uważam, że jest to nasz obowiązek, szczególnie dla wszystkich tych, którym drogie jest to motto Bóg, honor i ojczyzna.
Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.
To wyście wskazali, jak zachować honor, gdy dla głupców Stalin był prawdą wcieloną. To wyście wiedzieli, gdzie dobro, gdzie zło, gdy z lasu do celi w kajdankach się szło.
Obrońcy ojczyzny przed armią niemiecką i przed komunizmem pod gwiazdą sowiecką. Niełatwo jest rzucać swój los na stos, powiedzmy to wprost.